Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki Tauron Basket Ligi. Rosa Radom wygrywa sto dwadzieścia dwa do siedemdziesięciu ośmiu z King Wilkami Morskimi Szczecin. E, witam trenera gości, pana Michajła Uwalina i Karola Pytysia. Proszę o podsumowanie meczu przez trenera przyjezdnej drużyny.
Uh, hello, everybody.
Witam wszystkich.
Uh, I'm really happy because I'm in Radom again, and I can tell that that was like no big history of this game. It was only one team who was playing, and this team who was playing playing a big, uh, big rhythm and on a really, really remarkable way.
Na, na wstępie cieszę się, że jestem po raz kolejny tutaj w Radomiu. Co do meczu, to mecz praktycznie był bez historii, bo grała tylko jedna drużyna, która miała bardzo dobry, mocny rytm przez cały mecz.
Uh, I really uh, don't remember ever in my life when I see that some teams shoot eighty-three percent from uh, for two points, and that is of course mixture of their great game and our like uh, sleeping in the defense.
Nie przypominam sobie meczu, w którym przeciwnicy rzucali nam na poziomie osiemdziesięciu trzech procent, ale to jest mikstura ich dobrego, dobrej gry w ataku, Rosy, i naszej słabej defensywy.
Uh, we are in uh, definitely a tough situation because now we are in period when team don't fight for any goals, and sometimes look that team don't respond on anything.
Jesteśmy teraz w trudnym położeniu, ponieważ zespół nie, nie gra już o żadne jakieś cele w tym sezonie i tutaj ciężko czasami jest zrobić coś takiego, żeby zespół odpowiedział.
A lot of time in this kind of situation, individuals and persons like, uh, like, uh, on individual way can pull out the team and give some kind of, uh, uh, power to the team.
W takiej sytuacji zdarza, często jest tak, że zawodnicy mogą dać bodziec do, do gry do przodu, ale też, że w drugą stronę.
But, uh, if you see statistic, we have now like, uh, even, uh, two players who finish a game with six zero, eight zero shot, and it's like, uh, this is some kind of a signal, or they, uh, w-, was not ready. I don't talk about them, uh, two of them, but all team. Or if we was not ready and happen happen on this game or some of us don't care.
I tutaj jest teraz, tak jak zobaczyłem statystyki, są zawodnicy, którzy mieli zero sześć, zero osiem z gry i teraz tu jest, pojawia się pytanie, czy oni byli nieprzygotowani do, do tego spotkania, głowy ich nie były przygotowane, czy po prostu nie, za, nie zależało im tak bardzo.
Uh, I feel like uh, really bad and shame because I'm uh, I was a part of this game.
Źle się z tym bardzo czuję i jest mi troszkę wstyd, że byłem tutaj jakby częścią tej gry, tego meczu.
And I really am not, uh, you know, like in a great mood now because I'm uh, like uh, uh, in this kind of position.
I teraz nie, nie jestem w dobrym nastroju, bo przegraliśmy mecz tutaj.
But this is on the end life, and what we can do, we can uh, only like uh, congrats one more time to uh, team of Rosa.
Ale to nie jest koniec świata, ale tutaj jeszcze jedno, co mogę powiedzieć, to jeszcze raz chciałem pogratulować Rosie Radom.
And of course uh, to Coach Kamiński on a great game, and I wish them all the best in the season. Thank you.
I trenerowi Kamińskiemu też również chciałbym pogratulować i życzę im wszystkiego najlepszego w, w następnej części sezonu.
Dziękuję.
And wesołych świąt.
I wesołych świąt, to już wszyscy zrozumieją.
Dziękujemy. Karol, twoja opinia o dzisiejszym spotkaniu?
Wydaje mi się, że przegraliśmy już na początku meczu, ten mecz nam w ogóle nie wyszedł. Zabrakło gry no, podstawowych zawodników. Nie wiem, mam na myśli tutaj Rodneya, no nie, nie, nie pomógł nam dzisiaj. Generalnie cały zespół powinien się lepiej postarać, ale no, no nie, nie szło nam od początku, tak? Ciężko było y, nam cokolwiek pokazać na boisku. Jeszcze, jeszcze doskonała jakby skuteczność zawodników y, z Radomia, Mike Taylor i Majewski, siedem na siedem za trzy. To nas dobijało tak naprawdę. Jeśli nam dwie, trzy akcje wyszły, to zaraz dwie trójki z, od nich i no i, no i no nie dało nam się wyjść z tego dołka w tym meczu.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do naszych gości? Jeśli nie, dziękuję za ten.
Jeszcze ja chciałem przeprosić kibiców ze Szczecina za, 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 za ten mecz i powiedzieć, że w przyszłości, do końca sezonu pokażemy jeszcze charakter i mam nadzieję, że już nie będzie takiego meczu w naszym wykonaniu, ani jednego.
Witam w drugiej części konferencji prasowej. Witam trenera Rosy Radom, pana Wojciecha Kamińskiego, jednego z bohaterów dzisiejszej nocy, Mike Taylor. Proszę o podsumowanie meczu przez trenera Rosy Radom.
Gratuluję swoim zawodnikom zwycięstwa i koncentracji. Od początku graliśmy tak, jak, jak, jak sobie tego życzyliśmy przed meczem.
Poza gratulacjami ciężko cokolwiek powiedzieć, bo myślę, że, że dzisiaj nam wychodziło bardzo dużo, osiemdziesiąt dwa procent, prawie osiemdziesiąt trzy procent za dwa, no to, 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 to jest wyśmienity procent. Dużo zbiórek, dużo asyst, więc cieszymy się bardzo ze zwycięstwa i czekamy na kolejne mecze. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
Dziękuję. Mike, twoja opinia na temat
Um, first off, I, I just think we played a great team game. Uh, everybody shared the ball. Everybody got uh, great looks on offense, and um, we played a great game defensively as well.
Na wstępie chciałbym powiedzieć, że zagraliśmy bardzo dobrze jako, jako cały zespół. Dzieliliśmy się piłką i, i to nas napędzało. Graliśmy dobrze w ataku, zarówno, zarówno w ataku, jak i w obronie.
Yeah.
Są pytania do naszych gości? Proszę bardzo.
Panie trenerze, pytanie o dyspozycję w przerwie, ewentualnie po trzeciej kwarcie. Czy poszła jakaś dyspozycja do zespołu, żeby starać się jakieś rekordy może bić indywidualne? Bo tutaj Mike rzucił najwięcej w historii Rosy w Ekstraklasie i to tak sporo pobił ten rekord J J'a Montgomery'ego, a też y, chyba Łukasz Majewski i, i Mike rzucili najwięcej razy za trzy punkty w ogóle w sezonie chyba w całej Tauro Basket Lidze.
Nie, nie, to, to ja nie wiedziałem o tak, takich wynikach.
Sam zespół to czuł, czy, czy jakieś były dyspozycje?
Znaczy wiedziałem tylko, że chyba rekord ligi jest trzydzieści dziewięć punktów.
czterdzieści.
Ale w tym sezonie czterdzieści?
Tak, McKeya z Dąbrowy.
A, no to, no to nie udało się. Więc chyba nie wiedzieliśmy. Nie, <laughs> nie, na pewno o żadnych trójkach, na pewno nie, nie, o tym nie rozmawialiśmy minutę przed końcem. Tylko powiedziałem, żeby Mike grał do kosza na pierwszej akcji. No ale tam zostały odgwizdane kroki i to wszystko. No ale
Okej, dziękuję.
Ale miał trójkę na rekord, powiedział.
miał trójkę na rekord, nie trafił.
No nie, nie, nie wiedzą tak.
Sylwester Szymczak, Echo Dnia. Panie trenerze, było plus trzydzieści. Co pana tak zdenerwowało tak w pewnym momencie? Trzecia, czwarta kwarta, wyszedł pan z siebie.
Nie no, jak, jak robimy stratę taką dziecinną po raz kolejny. Ja uważam, że każdy z nas przychodzi tutaj do pracy i każdy powinien swoją pracę wykonywać jak najlepiej potrafi. Jeżeli ktoś robi coś od niechcenia, jeżeli będzie robił to teraz bez presji źle, to jak będzie presja, też zrobi to źle. Jak mamy się uczyć i iść dalej, no to musimy to robić dokładnie. Czy to, czy to, czy to jest mecz e, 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 z jakimkolwiek przeciwnikiem. No. Czy to jest Real Madryt, czy to jest F C Betlejem. No. Koncentracja musi być taka sama i wykonanie musi być takie samo. Jeżeli tego nie ma, to się denerwujemy.